Iskra i Lily. Historia prawdziwej przyjaźni. Dawno, dawno temu w zaczarowanym lesie mieszkała mała dziewczynka o imieniu Lily. Jej wioska była niezwykłym miejscem, ponieważ każdy z mieszkańców posiadał małego, magicznego przyjaciela. Mógł to być gadający ptak, miniaturowy krokodyl, a nawet wesoły skrzat.
Cześć, nazywam się Melodia i uwielbiam śpiewać. A ty? Świetnie. Zaśpiewasz coś dla mnie? Wow, świetnie ci poszło.
Cześć, nazywam się Emerald i moim ulubionym kolorem jest zielony. A ty jaki kolor najbardziej lubisz?
A ja Pixie i jestem elfem, który lubi psoty. A czy ty lubisz robić psikusy?
Niestety Lily nie miała takiego szczęścia. Żadne z magicznych stworzeń nie wybierało jej.
Czemu nikt nie chce być moim przyjacielem? Może jestem zbyt nudna.
Pewnego popołudnia, podczas gdy Lily wracała do swojego domu, wybrała inną drogę niż zwykle. Nagle natknęła się na opuszczoną wioskę, przy której znajdowało się pole kolorowych jaj. Od razu przypomniały się jej słowa babci, która opowiadała, że takie pole istnieje. Nagle zauważyła, że jedno jajo jest delikatnie pęknięte. Zmartwiona wzięła je do domu i umieściła w ciepłym koszyku wyłożonym mchem. Następnego ranka z jaja wykluł się mały smok o łuskach złotych jak słońce.
O rany, ty mówisz?
Witaj, Lily. Dziękuję, że się mną zaopiekowałaś.
Skąd znasz moje imię?
Magiczne smoki tak już mają. Wiemy naprawdę dużo. Cieszę się, że się odnaleźliśmy.
Ja też. Nie wiedziałam, że smoki potrafią mówić. To niesamowite. Czy mogę nazwać cię Iskra?
W zaczarowanym lesie wszystko jest możliwe. Iskra? Piękne imię.
Chodź, pójdziemy na spacer i pokażę ci nasz ukryty ogród kwiatów.
Lily i Iskra stali się nierozłącznymi przyjaciółmi. Razem bawili się w chowanego w lesie i śpiewali piosenki przy strumyku. Pewnego dnia podczas zabawy w chowanego Iskra nagle zniknął.
Iskra, gdzie jesteś? Proszę, wróć.
Lily szukała go wszędzie, ale smoka nigdzie nie było. Płakała z żalu i rozpaczy, bo nie wyobrażała sobie życia bez swojego przyjaciela. Postanowiła go odnaleźć. Wędrując przez las, Lily spotkała mądrą wróżkę, która mieszkała w starym pniu dębu.
Pani wróżko, proszę o pomoc. Mój przyjaciel zaginął i nie wiem, co mam zrobić.
Nie martw się, Lily. Znam miejsce, gdzie możesz szukać pomocy. Musisz udać się na Smoczą Górę, gdzie mieszka stary smok, znający wszystkie sekrety świata.
Dziękuję, pani wróżko.
Wędrowała przez wiele dni, aż dotarła do Smoczej Góry. Wspinaczka była bardzo męcząca, ale Lily wiedziała, że stary smok powie jej, gdzie jest Iskra. W końcu dotarła na szczyt. W jaskini było bardzo ciemno, ale Lily nie bała się. Wiedziała, że musi być odważna. Nagle ujrzała starego smoka. Był ogromny i majestatyczny, z łuskami mieniącymi się różnymi kolorami.
Witaj, potężny smoku. Wiem, że to niebezpieczne, ale muszę prosić cię o pomoc.
Cóż sprowadza cię do mojej jaskini? I dlaczego narażasz się na niebezpieczeństwo?
Słyszałam od mądrej wróżki o twojej mocy i wierzę, że ty powiesz mi, co stało się z moim przyjacielem.
Jestem stary i zmęczony. Od wielu lat nikt nie prosił mnie o pomoc.
Bardzo cię proszę, jesteś moją jedyną nadzieją.
Dobrze, mała dziewczynko. Nie mogę dokładnie powiedzieć ci, gdzie jest twój przyjaciel, ale mogę dać ci coś, co pomoże ci go odnaleźć. Weź ten amulet. Zawiera on część mojej mocy. Użyj go mądrze, a pomoże ci pokonać zło.
Dziękuję ci z całego serca, stary smoku.
Pamiętaj, Lily, że prawdziwa siła tkwi w twoim sercu. Nie lękaj się i walcz o to, w co wierzysz.
Tak zrobię, nie zawiodę cię.
Lily podziękowała staremu smokowi i ruszyła w drogę. Kamień prowadził ją, aż dotarła do zamku złej czarownicy. Tam Iskra był uwięziony.
Wiedźmo, oddaj mi mojego przyjaciela.
Oj, nie mała różowa dziewczynko. Iskra jest teraz mój.
Nie, nie dam za wygraną. Iskra, słyszysz mnie?
Tak, jestem tutaj.
Zejdź mi z drogi, wiedźmo!
Dzięki twojej odwadze jestem wolny.
Udało nam się.
Dzięki determinacji Lily i wsparciu magicznych przyjaciół udało im się pokonać wiedźmę i uwolnić Iskrę. Lily i Iskra wrócili do magicznego lasu, gdzie świętowano ich powrót. Od tej pory ich przyjaźń była jeszcze silniejsza, a ich historia stała się legendą, opowiadaną dzieciom przez pokolenia. Ta bajka uczy nas, że przyjaźń jest silniejsza niż magia i że nawet z najtrudniejszych sytuacji można znaleźć wyjście, jeśli tylko ma się odwagę i dobre serce.